Zawsze myślałam, że zwykły uścisk to tylko gest. Teraz wiem, że to broń. Cześć, mam na imię Marta, mam dwadzieścia dziewięć lat i mieszkam w niewielkim miasteczku pod Krakowem. Od lat zastanawiałam się, dlaczego niektóre uściski zostają w pamięci, a inne znikają bez śladu. Aż pewnego dnia wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło moje spojrzenie na to, jak bliskość potrafi zadziałać na emocje i pragnienia. Przez długi czas moje relacje z mężczyznami były powierzchowne. Uściski były krótkie, bez wyrazu i często kończyły się na grzecznym miło było. Jednak wtedy poznałam Piotra, mężczyznę, który pokazał mi, że to, co dzieje się podczas prostego przytulenia, może mieć moc poruszającą serca i umysły. To było wydarzenie, które odmieniło moje życie uczuciowe i sprawiło, że zaczęłam zupełnie inaczej postrzegać każdy dotyk. Wszystko zaczęło się podczas zwykłego spaceru po rynku w Krakowie. Piotr po raz pierwszy objął mnie inaczej, nie tak jak zwykle. Jego dotyk miał w sobie coś, czego nie potrafiłam wtedy nazwać, ale czułam go całym ciałem. To był moment, kiedy zrozumiałam, że przytulenie może być czymś więcej niż tylko gestem przyjaźni. Mężczyzna obok mnie nauczył mnie sekretów, których wcześniej nie znałam, jak używać oddechu, dotyku i spojrzenia, by wzbudzić w kobiecie coś głębszego, niemal pierwotnego. Piotr nie tylko przytulił mnie, on wprowadził mnie w pewien rytuał bliskości, który sprawił, że moje serce zaczęło bić inaczej. To nie był zwykły uścisk. To była subtelna gra ciał, emocji i energii. Zaczął od spokojnego, głębokiego oddechu, który zsynchronizował się z moim. Czułam, jak moje ciało powoli odpręża się i otwiera na to, co miało nadejść. Jego ręce nie spoczęły na mojej talii, ale delikatnie przesunęły się wyżej, na plecy, w miejsce, które wywoływało u mnie ciepło i poczucie bezpieczeństwa. Wtedy pochylił się powoli, jakby wsłuchując się w mój oddech i wyszeptał mi do ucha dwa słowa, które natychmiast rozbudziły we mnie emocje i pragnienie. Chodź tutaj, powiedział niskim, spokojnym głosem, który był jednocześnie pełen delikatnej dominacji i czułości. Jego dotyk był pewny, ale nie natarczywy, a powolne ruchy kciuka na moich plecach sprawiały, że traciłam poczucie czasu i przestrzeni. Ten uścisk trwał dłużej niż zwykle, o kilka sekund dłużej niż kiedykolwiek wcześniej. To był moment, w którym poczułam, że to coś więcej niż zwykły gest. Kiedy chciał się ode mnie odsunąć, zatrzymał się na chwilę, trzymając dłoń na moim ramieniu, jakby chciał powiedzieć bez słów, że nic się nie kończy, że to dopiero początek czegoś nowego.
Spojrzał mi w oczy na ułamek sekundy. To spojrzenie było intensywne, pełne obietnic i niespodzianek. I wtedy zrozumiałam, że ten prosty gest przytulenia może rozpalić w kobiecie ogień, o którym wielu mężczyzn nawet nie śni. To, co wydarzyło się tamtego wieczoru, zmieniło moje życie na zawsze. Ale to, co nastąpiło potem, było jeszcze bardziej nieoczekiwane. Nie mogłam przestać myśleć o tamtym uścisku, który poruszył we mnie coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Czułam, że to nie był zwykły przypadek, lecz początek czegoś znacznie głębszego. Ale zanim opowiem, jak potoczyły się dalej losy tamtej nocy, pozwólcie, że przedstawię wam, jak doszło do tego momentu i co się kryło za tym niezwykłym spotkaniem. Kilka tygodni wcześniej, podczas jednej z wieczornych imprez w małej kawiarni na Kazimierzu, spotkałam Piotra. Był tam z grupą znajomych, ale to jego spojrzenie przykuło moją uwagę. Miał na sobie prostą, granatową koszulę i ciemne dżinsy, a jego uśmiech wydawał się szczery i otwarty. Od razu poczułam, że jest kimś wyjątkowym, choć nie potrafiłam wtedy sprecyzować dlaczego. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym, a jego głos był ciepły, niemal hipnotyzujący. Piotr opowiedział mi wtedy o swojej pracy. Był psychologiem specjalizującym się w relacjach międzyludzkich i dynamice emocji. To wyjaśniało, dlaczego miał taką łatwość wyczuwania nastrojów i precyzyjnego wyczucia, jak rozmawiać, by dotrzeć do drugiego człowieka. Wiedziałam, że to spotkanie nie było przypadkowe, a jego słowa i gesty miały coś ważnego do przekazania. W trakcie kolejnych spotkań Piotr zaczął dzielić się ze mną swoimi spostrzeżeniami na temat języka ciała i komunikacji niewerbalnej. Tłumaczył, jak drobne detale, od sposobu oddychania, przez miejsce dotyku, po mikroruchy, mogą wywołać u kobiety poczucie bezpieczeństwa, pożądania i bliskości. Zaczęłam więc bardziej świadomie obserwować, jak inni się zachowują i jak wiele można wyczytać z tak prozaicznych pozornie momentów. To właśnie podczas jednej z naszych rozmów, gdy siedzieliśmy na ławce nad Wisłą, Piotr zaproponował, byśmy spróbowali czegoś innego. Uścisku, który miał być czymś więcej niż tylko przywitaniem. Powiedział mi, że każdy gest ma znaczenie, a on chce pokazać mi, jak można wyrazić więcej niż słowa, używając tylko dotyku i obecności. Nie wiedziałam wtedy, że ten eksperyment zmieni wszystko. Tamtego wieczoru, gdy stanęliśmy naprzeciw siebie, poczułam, jak napięcie rośnie. Jego dłonie nie były chłodne ani niepewne, były ciepłe i pewne. To było jak tajemniczy taniec, gdzie każdy ruch miał swoje przeznaczenie.
Po chwili poczułam, jak moje ciało zaczyna się odprężać, a myśli przestają biec w chaosie. To był moment, w którym zrozumiałam, że uścisk może być początkiem czegoś, o czym marzy każda kobieta. Poczucia, że jest naprawdę widziana i pożądana. Ale to, co wydarzyło się dalej, przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania. Tamten wieczór nad Wisłą zapadł mi głęboko w pamięć, ale to, co wydarzyło się później, nadało całej historii zupełnie nowy wymiar. Po tamtym uścisku poczułam coś, czego nie potrafiłam wcześniej nazwać. Mieszankę bezpieczeństwa, fascynacji i pragnienia. Jednak zanim pozwoliłam sobie na pełne otwarcie, musiałam zrozumieć, co tak naprawdę sprawiło, że ten moment był tak wyjątkowy. W następnych dniach Piotr zaczął prowadzić mnie przez świat niewerbalnej komunikacji, ucząc mnie, jak świadomie odczytywać i wysyłać sygnały, które działają na poziomie podświadomości. Opowiadał o badaniach neurobiologicznych, które dowiodły, że reakcje na dotyk, oddech i spojrzenie uruchamiają w mózgu kobiety obszary odpowiedzialne za pragnienie i zaufanie. To było dla mnie odkrycie niemal magiczne, jak proste gesty mogą mieć tak ogromną moc. Pewnego popołudnia spotkaliśmy się w parku Jordana, otoczeni ciepłem jesiennego słońca i szelestem liści. To tam Piotr po raz pierwszy poprosił mnie, by pozwoliła mu pokazać, jak działa jego metoda uścisku. Stanęliśmy twarzą w twarz, a on powoli zbliżył się do mnie, tak jakby słuchał mojego oddechu, synchronizując własny rytm z moim. Jego oddech był głęboki i spokojny, a ja czułam, jak moje ciało zaczyna naśladować jego tempo, jakbyśmy tworzyli niewidzialną nicią połączeni. Jego ręce nie spoczęły na mojej talii, lecz przesunęły się wyżej, na plecy, dokładnie na miejsce, które w moim ciele wywoływało ciepło i poczucie bezpieczeństwa. Dotyk był mocny, ale delikatny, jak obietnica ochrony i uwagi. Wtedy nagle pochylił głowę i szepnął mi do ucha: chodź tutaj. To proste zdanie, wypowiedziane niskim, miękkim głosem, wywołało we mnie falę emocji. Było zaproszeniem, ale też subtelnym wyzwaniem. W tym momencie poczułam, że czas się zatrzymał. Jego kciuk powoli zataczał niewielkie, niemal niewidoczne kręgi na moich plecach, co wywoływało u mnie mieszankę napięcia i oczekiwania. Ten mikroruch, tak drobny, a jednocześnie tak potężny, sprawił, że zaczęłam odczuwać coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam podczas zwykłego uścisku. Czułam, że moje ciało reaguje na każdą nić tej niewerbalnej komunikacji. Uścisk trwał dłużej, niż się spodziewałam, o kilka sekund, które zdawały się wiecznością.
Kiedy próbował się ode mnie odsunąć, zatrzymał się na chwilę, pozostawiając dłoń na moim ramieniu. To przedłużenie kontaktu, ten moment ciszy, był jak ciepły oddech po burzy, uspokajający, ale pełen obietnic. Spojrzał mi w oczy na sekundę, ale to jedno spojrzenie miało moc rozbrajającą, budzącą pragnienie i ciekawość zarazem. Wtedy zrozumiałam, że ten uścisk to coś więcej niż tylko gest. To język, którym Piotr mówił do mojego serca, sposób na wyrażenie intencji, której słowa nie potrafiły oddać. Ale to, co wydarzyło się potem, było jeszcze bardziej zaskakujące i nieoczekiwane. Tamtego wieczoru poczułam, że świat wokół mnie zwolnił, a jedynym, co się liczyło, był ten cichy, pełen napięcia uścisk. Piotr trzymał mnie blisko, jego oddech stapiał się z moim, a każdy ruch jego dłoni zdawał się mówić coś, czego nie potrafił wyrazić słowami. Czułam, jak moje serce bije szybciej, a cała ta bliskość budzi we mnie emocje, które długo pozostawały uśpione. W pewnym momencie zauważyłam, że jego dłoń przesunęła się jeszcze wyżej na moje plecy, niemal dotykając karku. Jego dotyk był mocny, ale delikatny, jakby chciał mnie jednocześnie chronić i rozbudzić. Spojrzałam na niego ukradkiem. Miał zamknięte oczy i wyraz twarzy pełen skupienia. Było w tym coś hipnotyzującego, coś, co sprawiło, że poczułam się bezpieczna i pożądana jednocześnie. Rytm jego oddechu był spokojny, ale wyraźnie kontrolowany. Czułam, jak mój organizm coraz bardziej synchronizuje się z jego, jakbyśmy tworzyli niewidzialną nić między sobą. Wtedy nagle pochylił się nieco bardziej, a jego usta znalazły się tuż przy moim uchu. Jego głos był niski, miękki i niemal magnetyczny, gdy wypowiedział te dwa słowa: chodź tutaj. Te słowa, choć proste, miały moc wywołania lawiny emocji. Czułam, jak w moim ciele zapala się iskra pragnienia, która rozprzestrzenia się coraz szerzej. Zaczęłam rozumieć, że to nie był zwykły uścisk. To było coś więcej, coś, co budziło we mnie instynkt, potrzebę bliskości i akceptacji. Jego kciuk zaczął powoli zataczać niewielkie kółka na moich plecach, niemal niezauważalne, ale wywołujące przyjemne dreszcze. Ten mikroruch był jak cichy język, którym mówił do mojego ciała, wywołując falę oczekiwania i napięcia, które trudno było opanować. Czułam, że zatracam się w tym momencie, nie chcąc, by kiedykolwiek się skończył. Uścisk trwał dłużej niż zwykle, o kilka cennych sekund, które zdawały się trwać wieczność.
Kiedy wreszcie zaczął się ode mnie odsuwać, jego dłoń pozostała jeszcze chwilę na moim ramieniu, jakby chciał przedłużyć tę chwilę intymności. Spojrzał mi w oczy na ułamek sekundy, a to spojrzenie pełne było obietnic i emocji, które nie wymagały słów. W tym momencie poczułam, że coś we mnie pęka, że ten prosty gest stał się początkiem czegoś nowego, czegoś, co na zawsze zmieni moje spojrzenie na bliskość i miłość. Ale to, co miało się wydarzyć dalej, było zupełnie nieprzewidywalne i zaskakujące jak nigdy wcześniej. Wciąż odczuwając ciepło jego dłoni na ramieniu, poczułam, że coś we mnie się zmienia. To, co miało być zwykłym uściskiem, przerodziło się w coś znacznie bardziej intensywnego i znaczącego. Jednak ta intensywność nie przyszła bez komplikacji. Właśnie wtedy, gdy myślałam, że wszystko zmierza ku spokojnemu zakończeniu, sytuacja nagle się skomplikowała. Gdy Piotr zaczął się powoli ode mnie odsuwać, w powietrzu zawisła niewypowiedziana cisza, pełna napięcia i oczekiwania. Jego dłoń pozostała jeszcze przez chwilę na moim ramieniu, a ja czułam, jak czas zwalnia, jakby cały świat czekał na kolejny ruch. Spojrzał mi w oczy z taką intensywnością, że poczułam się, jakbyśmy byli jedynymi osobami na świecie. Nagle usłyszeliśmy kroki zbliżające się do nas z ciemniejszego zakątka parku. To było nieoczekiwane, zwłaszcza że wcześniej miejsce wydawało się opustoszałe. Spojrzałam na Piotra. Jego twarz zmieniła się, zamigotał cień zaniepokojenia. Ktoś zbliżał się do nas szybkim krokiem, a atmosfera między nami zaczęła się gwałtownie zmieniać. To było jak wyrwanie z magicznego świata, który stworzyliśmy przez ten uścisk. Piotr szybko odsunął dłoń, ale w jego spojrzeniu pozostała ta sama głębia, która mnie przyciągnęła. Zanim zdążyłam zapytać, co się dzieje, mężczyzna w średnim wieku, ubrany w ciemny płaszcz, zatrzymał się przed nami i zaczął mówić niskim, stanowczym głosem. Piotrze, musimy porozmawiać. To pilne, powiedział, a ja poczułam, jak moje serce zaczyna bić szybciej, nie z powodu uścisku, lecz z powodu tego nagłego, nieoczekiwanego zwrotu wydarzeń. Nie znałam tego mężczyzny, ale Piotr zareagował natychmiast. Jego twarz zrobiła się poważna, a w oczach pojawił się błysk determinacji. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Piotr ujął moją rękę i powiedział cicho, ale stanowczo: muszę iść, to ważne. Obiecuję, że wszystko wyjaśnię. Zanim zdążyłam zaprotestować, odwrócił się i zniknął w mroku uliczki. Zostałam sama, z sercem pełnym pytań i głębokim poczuciem, że to nie koniec tej historii. W tamtej chwili poczułam mieszankę zaskoczenia, niepokoju i fascynacji. To, co miało być prostym aktem bliskości, zamieniło się w zagadkę, której rozwiązanie wydawało się tuż poza moim zasięgiem. Mimo to wiedziałam, że muszę dowiedzieć się, co kryje się za tym nagłym odejściem i co to wszystko oznacza dla mnie i dla Piotra.
To wydarzenie otworzyło przede mną drzwi do świata, którego wcześniej nie znałam. Świata pełnego emocji, tajemnic i nieoczekiwanych zwrotów, gdzie każdy gest ma swoje znaczenie, a każdy uścisk może zmienić wszystko. Ale to, co miało nadejść, było jeszcze bardziej zaskakujące. Po tym nagłym odejściu Piotra zostałam sama na ławce, otoczona szelestem jesiennych liści i chłodnym powietrzem wieczoru. Moje myśli wirowały, próbując zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Cała ta sytuacja była dla mnie jak scena z filmu, gdzie nagle główny bohater znika, zostawiając tajemnicę do rozwiązania. Czułam mieszankę niepokoju, ciekawości i rozczarowania, ale przede wszystkim pragnienie, by dowiedzieć się prawdy. Nie mogłam przestać zastanawiać się, kim był mężczyzna w ciemnym płaszczu i dlaczego jego obecność tak mocno wpłynęła na Piotra. W mojej głowie rodziły się różne scenariusze. Może to ktoś z jego przeszłości, a może sprawa, która wymagała natychmiastowej reakcji. W każdej wersji czułam, że to coś poważnego, co wykracza poza zwykłą codzienność. Zaczęłam rozważać, jak mogłam inaczej zareagować podczas naszego uścisku. Czy mogłam zrobić coś, co zatrzymałoby Piotra przy mnie? Ale szybko uświadomiłam sobie, że to nie był moment na żadne wymuszenia czy presję. To, co przeżyłam, było wyjątkowe właśnie dlatego, że było autentyczne i pełne emocji, a nie wymuszone. Przeszłam przez wszystkie jego gesty w myślach, głęboki oddech, dotyk na plecach, miękkie słowa i zdałam sobie sprawę, jak rzadko spotyka się takie chwile, które zostają w pamięci na zawsze. Zastanawiałam się, czy to, co poczułam, mogło być inaczej zakończone. Może gdyby Piotr został, moglibyśmy pójść dalej, zbudować coś więcej. Ale z drugiej strony czułam, że jego nagłe odejście miało swój cel i że to, co zostało między nami, może być początkiem czegoś większego, coś, co wymaga czasu i cierpliwości. W tamtej chwili zrozumiałam, że uścisk, który tak głęboko zapadł mi w pamięć, był tylko pierwszym krokiem w podróży, którą muszę odbyć, by naprawdę zrozumieć siebie, swoje pragnienia i to, co oznacza prawdziwa bliskość. Byłam gotowa na tę podróż, choć nie miałam jeszcze pojęcia, jak wiele zaskoczeń i nieoczekiwanych zwrotów mnie czeka. A wtedy, kiedy już myślałam, że nic więcej się nie wydarzy, Piotr wrócił, ale nie sam. Piotr wrócił do mnie szybkim krokiem, a za nim podążała kobieta o tajemniczym spojrzeniu i eleganckim płaszczu, który idealnie podkreślał jej sylwetkę. Miała ciemne, falowane włosy opadające na ramiona i usta pomalowane intensywną, bordową szminką. Jej spojrzenie było pełne determinacji, ale i czegoś, co trudno było jednoznacznie zinterpretować. Może zazdrości, może wyzwania.
Jej obecność sprawiła, że powietrze wokół nas zrobiło się gęstsze, jakby czas nagle stracił swój bieg. Piotr zatrzymał się obok mnie, a kobieta spojrzała na mnie z mieszanką ciekawości i chłodu. Marto, to jest Anna, powiedział krótko, a ja poczułam, jak w moim wnętrzu budzi się niepokój. Anna uśmiechnęła się lekko, ale jej uśmiech nie sięgał oczu. Słyszałam o tobie dużo, powiedziała z wyraźnym napięciem w głosie, które trudno było przeoczyć. Nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale już wtedy czułam, że ta chwila zmieni wszystko. Piotr spojrzał na mnie, jakby chciał powiedzieć, musisz to zrozumieć, a potem zwrócił się do Anny z powagą. Nie chcę, żebyś źle to odebrała, ale to między mną a Martą jest coś wyjątkowego. Musimy to wyjaśnić. Anna zrobiła krok naprzód, a jej głos stał się twardszy. Wyjątkowego? Piotrze, nie bądź naiwny. To, co masz z Martą, to tylko ułuda. Prawdziwe życie i zobowiązania są gdzie indziej. Jej słowa brzmiały jak wyrok, a ja poczułam, jak moje serce zaczyna bić szybciej, mieszając strach z ciekawością. Wtedy Piotr sięgnął po moją dłoń, ściskając ją mocno, jakby chciał przekazać mi, że mimo wszystkiego jestem dla niego ważna. Zostaw to na później. Teraz musimy skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Jego spojrzenie było pełne determinacji, ale też troski, która rozgrzała moje serce. W tym momencie zrozumiałam, że ta trójka, my troje, jest w centrum skomplikowanej gry, która może mieć dalekosiężne konsekwencje. To nie był zwykły wieczór, a ja nie byłam już tylko obserwatelką. Teraz byłam częścią czegoś, co wymagało odwagi, zrozumienia i gotowości na to, co miało nadejść. A wtedy, gdy napięcie sięgnęło zenitu, wydarzyło się coś, co sprawiło, że cała ta sytuacja nabrała zupełnie nowego wymiaru. Napięcie między nami było niemal namacalne, gdy nagle Anna zrobiła krok w moją stronę, a jej spojrzenie stało się jeszcze bardziej przenikliwe. Marto, musisz wiedzieć prawdę. Zaczęła cicho, ale z takim naciskiem, że każde słowo ważyło jak kamień. Piotr nie jest tym, za kogo się podaje. To, co między wami się dzieje, to tylko część większej układanki, której nie znasz. Jej słowa uderzyły we mnie jak grom z jasnego nieba. Poczułam, jak serce zaczyna bić szybciej, a umysł walczy z falą niedowierzania i niepokoju. O czym ty mówisz? Zapytałam, starając się zachować spokój, choć w środku wszystko się we mnie burzyło. Anna spojrzała na Piotra, a w jej oczach pojawiła się mieszanka smutku i rozczarowania.
Piotr pracuje dla pewnej organizacji, która zajmuje się manipulacją emocjami i relacjami. To nie jest przypadek, że uczy cię tych wszystkich technik. On ma swoje powody, by to robić, a ty jesteś częścią ich eksperymentu. Te słowa brzmiały jak scena z filmu szpiegowskiego, a ja nie mogłam uwierzyć, że coś takiego dzieje się naprawdę, tu, w moim życiu. Poczułam się jak pionek na planszy, o której nie miałam pojęcia. Eksperyment? Manipulacja? Powtarzałam w myślach, próbując pojąć sens tych słów. Piotr wziął głęboki oddech i spojrzał na mnie z całym ciężarem odpowiedzialności. Marto, wiem, że to trudne do uwierzenia, ale to, co czuję do ciebie, jest prawdziwe. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Jego głos był spokojny, ale pełen emocji, które trudno było zignorować. Anna jednak nie odpuszczała. Musisz się zastanowić, czy chcesz być częścią czegoś, co może cię zranić. To, co zaczęliście, może mieć konsekwencje, których nie jesteś w stanie przewidzieć. Jej słowa brzmiały jak ostrzeżenie, a ja poczułam, że stoję na rozdrożu, gdzie muszę podjąć decyzję, która zmieni moje życie. W tej chwili cała historia, którą znałam do tej pory, zaczęła nabierać nowych, niepokojących barw, a to, co miało się wydarzyć dalej, miało przewrócić mój świat do góry nogami. Cała ta sytuacja zaczęła przybierać rozmiary, których nigdy wcześniej sobie nie wyobrażałam. Atmosfera zrobiła się tak gęsta, że niemal czułam, jak ciężar tajemnic i niedopowiedzianych słów ciąży na naszych barkach, a każda sekunda zdawała się rozciągać w nieskończoność. To, co miało być prostym uściskiem, przeistoczyło się w wir emocji, podejrzeń i decyzji, które mogły zaważyć na moim życiu. Piotr spojrzał na mnie z determinacją, ale też z jakimś bólem ukrytym głęboko w oczach. Jego dłonie, które wcześniej były źródłem ciepła i bezpieczeństwa, teraz drżały lekko, jakby walczył z wewnętrznym konfliktem. Marto, musisz mi zaufać, powiedział cicho, ale z pełną powagą. To, co się dzieje, jest dużo bardziej skomplikowane niż myślisz, ale jeśli chcesz, mogę ci wszystko wyjaśnić. Anna natomiast stała obok, nie spuszczając ze mnie wzroku, jakby chciała upewnić się, że zrozumiałam wagę sytuacji. To nie jest zwykła relacja. To gra, w której wszyscy mamy swoje role, a emocje są narzędziem. Jej głos był chłodny, ale pełen siły, jakby była gotowa na każdą ewentualność. Czułam, jak ogarnia mnie fala sprzecznych uczuć. Z jednej strony pragnęłam zrozumieć prawdę, nawet jeśli była bolesna. Z drugiej bałam się, że to, co dotąd czułam, było tylko iluzją. Mój umysł próbował poukładać wszystkie elementy tej układanki, ale im więcej słów słyszałam, tym bardziej wszystko się komplikowało. Wtedy Piotr zrobił krok do przodu, zbliżając się do mnie i chwytając moją dłoń z taką siłą, jakby chciał przez nią przekazać całą swoją szczerość. Marto, wiem, że to trudne, ale chcę, żebyś była częścią mojego świata.
Prawdziwego świata. Nie tej gry, którą dla ciebie przygotowali inni. Jego słowa były jak obietnica, ale też wyzwaniem, któremu nie mogłam się oprzeć. W tej chwili poczułam, że wszystko, co do tej pory znałam o miłości, zaufaniu i bliskości, zostało podważone. Ale jednocześnie pojawiła się w moim sercu iskra nadziei. Iskra, która mówiła, że nawet w najtrudniejszych chwilach można odnaleźć prawdę i siebie samą. I wtedy nadszedł moment, który zmienił cały bieg wydarzeń. Moment, który sprawił, że nie mogłam już przewidzieć, co przyniesie jutro. Napięcie sięgnęło zenitu, gdy nagle usłyszeliśmy dźwięk łamiących się gałęzi zza pobliskich krzaków. Wszyscy spojrzeliśmy w tamtą stronę, a serce zaczęło bić mi tak głośno, że miałam wrażenie, iż usłyszą to wszyscy w parku Jordana. Z ciemności wyłoniła się postać, wysoka, w ciemnym płaszczu, której twarz była ukryta w cieniu kaptura. Jej kroki były pewne i spokojne, ale pełne nieuchronności. Piotr zaciągnął mnie lekko w swoją stronę, a Anna cofnęła się kilka kroków, wyraźnie zaskoczona pojawieniem się tej osoby. W powietrzu zawisła cisza, przerywana jedynie szelestem liści i moim przyspieszonym oddechem. Postać zatrzymała się na kilka sekund, po czym zdjął kaptur, ukazując twarz mężczyzny o przenikliwych, ciemnych oczach i twarzy pełnej blizn. Twarzy, której nie zapomnę do końca życia. Piotrze, czas się rozliczyć, powiedział głosem, który nie pozostawiał miejsca na sprzeciw. Jego spojrzenie przeszywało mnie na wskroś, a ja poczułam, że w tej chwili cały świat wokół nas przestał istnieć. To była chwila, która miała zdecydować o wszystkim, o naszej przyszłości, o prawdzie i o tym, czy miłość może przetrwać w cieniu tajemnic i niebezpieczeństw. Piotr spojrzał na mnie z mieszanką determinacji i rozpaczy. Marto, musisz zrozumieć, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Ta sytuacja jest bardziej skomplikowana, niż możesz sobie wyobrazić. Jego słowa brzmiały jak błaganie, a jednocześnie jak wyzwanie do walki o to, co dla nas ważne. Mężczyzna z bliznami zrobił krok naprzód, a w jego oczach pojawił się chłód zabójcy. To, co zaczęło się od uścisku, stało się grą, której nie możesz wygrać. Ale jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, musisz być gotowa na wszystko. Jego słowa były jak wyrok i zapowiedź nadchodzącej burzy. W tej chwili poczułam, jak adrenalina wypełnia moje ciało, a serce bije jak szalone. Wiedziałam, że to nie koniec, lecz dopiero początek czegoś, co mogło zmienić wszystko. Spojrzałam na Piotra, a w jego oczach zobaczyłam to samo pragnienie przetrwania i walki, które czułam w sobie. I wtedy, stojąc tam wśród jesiennych liści, między tajemnicami i niebezpieczeństwami, poczułam, że ta historia dopiero się zaczyna. Historia, której zakończenie będzie zależało od tego, czy odważę się sięgnąć po prawdę, nawet jeśli będzie ona boleśnie trudna.